Siedzi. No, ładny jest. Bardzo ładny. Aj, spadł. O! Cześć wędkarze, nie uwierzycie i chyba ja sam też w to nie wierzę. To, co przed chwilą widzieliście, to moja pierwsza dzisiejsza porażka, a rybą na końcu zestawu był szczupak. Szczupak, jestem na szczupakach. Sam nie wiem, jak do tego doszło. Miały być pstrągi, potem miały być fidery, natomiast no, był impuls. Kupiłem 4 gumki z Allegro, wygrzebałem swoje pudełko z piwnicy, które pieczołowicie przygotowywałem na Szwecję. Chyba 2016 rok to był jakoś tak. No i jestem, nawet mam pierwsze branie za sobą. Zobaczymy, czy uda się coś jeszcze tutaj wydubać. Jestem na łowisku specjalnym, także ryby w wodzie na pewno są, ale ja już to dobrze wiem, jak jest na łowiskach specjalnych. Na nich wcale nie musi być prościej niż na PZW. Patrzajcie. Krzacury chciał tutaj iść, wiesz, i się wystraszyłem bardzo, kurczę, tutaj i mówię, muszę mu po prostu zakręcić, nie? I zakręciłem. Musiałem go siłowo przytrzymać i mi, kurde, spadł, ale ładny był. Ładny, ładny. No szkoda. W sumie fundamentalny błąd, bo powinienem go już wcześniej tam tutaj prowadzić, żeby mi w te trzciny nie szedł. A ja tak na początku, nie spodziewając się, że jest tak ładny, to mu po prostu dałem za dużo luzu. Przydzwonił w Sandrę. Ale trochę na za ciężkiej główce, bo tu jest 10 gram, także zmienię na 6 albo 8, to mniej będę po trawie jeździł i wolniej będę mógł poprowadzić. Nad wodę przyjechałem z Tomkiem i oczywiście moglibyśmy wybrać ten drugi brzeg, na którym można spokojnie chodzić, nie trzeba mieć śpiochów, natomiast my wymyśliliśmy sobie, że trochę sobie utrudnimy i będziemy brodzić wzdłuż trzciny. No, płotka się cały czas trze, także no, logicznym jest, że gdzieś tutaj powinien być ten szczupak. No i będziemy szukać wzdłuż trzcinek na lewo, na prawo, a przy tym właśnie brodzić.
Co, wchodzimy?
Nie no, tu chyba obłowione mamy, nie?
Tam łowiłeś?
Znaczy no tu żeśmy rzucali. Nie wiem, jak chcesz, możemy tu wejść. Dawaj.
Wiedziałem, że tak będzie.
Tomek się poszedł suszyć po wodnej przygodzie, zrobił jeden krok za daleko, no ale to takie są właśnie uroki brodzenia gdzieś blisko trzcin, że można ten kroczek za daleko zrobić.
No i następne branie spartolone. Niesamowite. Nie wpiął się skubaniec. I się pięknie zawinął do tego jerka. Pięknie. Wszystko było, żeby się wpiął i się nie wpiął. To się pokazał całe pięknie na powierzchni, także to też nie była mała ryba. Też nie była mała ryba. No ale cóż mi z takiego gdybania? Cóż mi z gdybania? Nawet holu nie było także. Wydaje mi się, że ten szczupak mógł teraz nie trafić. Nie patrzyłem co prawda na jerka. <clears throat> Nie no, śladów zębów to tutaj nie widać, ale widzieliście, jest jedna kotwica, bo taki jest regulamin łowiska. I w sumie dobrze, bo nie przyjeżdżają tutaj sami specjaliści i znachorzy, także jakby szczupak za daleko, gdzieś tam za głęboko połknął, no to mogłoby się okazać, że szybko takie łowisko szczupakowe by się skończyło pustym zbiornikiem, bo ryb by nie było. No takie są realia, jak głęboko połknie, to trzeba faktycznie mieć trochę wprawy, żeby wyczepić takiego szczupaka, a szczególnie zapiętego za dwie kotwice, także uważam, że decyzja dobra z tą jedną kotwicą. Siedzi. Ładny jest. No to trzeba mieć właśnie fart. Gość przed chwilą zszedł z tego miejsca i ja na nie wszedłem. No ładna ryba. Piękny jest. Jest.
No i ekstra. No piękna mama. Zobaczcie, w kancik dostał. Zobaczcie tą piękną krowę. Mi się przyfarciło. Tak jak mówiłem przed chwilą, gość zszedł z tego miejsca i to jest nagroda za to, że najpierw ryba mi spadła, a potem się nie zapięła. Nie wiem ile ma, bo nie mam centymetra, ale myślę, że dobra 80, może nawet więcej. Przyłożę do maty, potem zmierzę matę, zobaczymy kawał ryby. Poszła. No nie porozrywał jej tutaj jakoś bardzo. Tutaj dwa ząbki, tutaj dwa ząbki. Ale z drugiej strony funkielnówka nieśmigana na Allegro jako nowa by poszła. Widziałem Tomka w samochodzie, zobaczyłem, jak mu tam idzie suszenie się. No raczej Tomasz do wody dzisiaj już nie wejdzie, bo nie ma nic, zupełnie nic suchego. Siedzi w samych galotach w samochodzie i łapie promienie słońca. No a ja założyłem kupioną na tą okazję, na ten wyjazd gumkę Savage'a, która wydawała mi się trochę jakaś taka dziwna po pierwsze, a po drugie za ciężka, bo na dość ciężkiej główce ją mam. No ale rzuciłem i widzieliście, co się stało. Także to czasami tak jest, ja to na trociach powtarzam dość często, że może stanąć jedna osoba, dwie osoby mogą stanąć, a czasami po prostu wystarczy impuls jakiś, nie wiem, inaczej poprowadzona przynęta, po prostu fart, no i ryba siada. I nawet nie wiecie, jak się cieszę, że tym razem to ja miałem tego farta, bo po tych wszystkich pstrągach, które spadły, po tych dzisiejszych szczupakach, to też naprawdę miałem już powoli tego serdecznie dość. A no z drugiej strony jakby Tomek w samochodzie nie siedział, to i by ładne zdjęcie zrobił, jakieś ładne ujęcie by się zrobiło, bo szczupak naprawdę ładny. Jakąś tam miał jakiś wrzodzik przy skrzelach, ale na długość no tak przymierzyłem do maty. Myślę, że sąsiad mi powiedział, że to jakieś mata ma jakieś 70 cm, także no szczupły na jakieś 80, myślę 5, 80 na pewno. A ja sobie radzę z tą gumą w ten sposób, że po prostu kij trzymam na sztorc prawie, no i dzięki temu przynęta nie nurkuje tak głęboko, ale i tak o coś tam się czepia, także idealnie nie jest, ale nie ma co marudzić. Ten podbierak z tą wypornością to ma mega dobrą opcję, bo no serio, na plecy to on byłby za duży, a tak to sobie tutaj dryfuje obok mnie i jakby był potrzebny, to jest pod ręką. Nie wiem, czy to jest tak jak na karpiach, bo karpiarze mówią, że jak wieje w moją stronę, to dobrze wtedy jest. Ze szczupakami to nie wiem, ale myślę, że jak jest fala, to jest na pewno lepiej niż jak jest tafla, bo coś tam się zawsze jakoś w wodzie inaczej odbija, jakiś refleks jest, jakiś błysk, także zobaczymy, czy się potwierdzi. Z innej strony to moje śpiochy to można byłoby już spokojnie takimi majowymi albo czerwcowymi nazwać właśnie, bo oj, siedzi ryba.
Ach, fartowna jest ta gumka. Chyba jest mniejszy niż tamten. Chyba mniejszy. No, zdecydowanie mniejszy, ale też ładnie wywija. I to, co mówiłem, teraz podbieraczek elegancko tutaj przede mną. O, zdecydowanie mniejsza ryba, ale też fajna. Taka półmetrowa. Półmetrowa zielona paskuda. Też tutaj ładnie w kancik dostał. Dobrze, że Tomeczka nie ma. A właściwie to szkoda, że go nie ma, bo znów nie będzie dobrych ujęć. O, taka rybka 55-60 nawet. Ale z drugiej strony żadnych ujęć tutaj ładnych nie będziemy robić, bo rybka jest po prostu mała, także płyń tutaj na otwartą wodę, poharatany jesteś, kolego. Ciekawe, czy to potarle, czy cię tutaj jakiś po bratersko potraktował inny. Spokojnie sobie poszedł. Ja zacząłem mówić coś głupiego o moich majowych albo czerwcowych śpiochach. Chodziło po prostu o to, że prawa nogawka cieknie i to są takie właśnie majowe albo czerwcowe, bo jest na tyle ciepło, że aż tak to nie przeszkadza. Tak to sobie wymyśliłem. Gorzej, że nie mam styczniowych, bo styczniowe, lutowe i marcowe to raczej nie powinny cieknąć. A i kolejna ryba. Kolejna ryba. Ale jest piękna. Go wcześniej widziałem tutaj. Wydawało mi się, że on tam coś goni. Ale wywija. Piękny jest. Piękny. Nawet to, że podbierak został. Zobaczcie, co się dzieje. A mi podbierak został na brzegu. Kolego! Podasz mi podbierak? Ależ to jest rybsko. Już mnie ręka boli normalnie, serio.
Ja już za bardzo nie wejdę.
Spoko, ja tam podejdę, wiesz? No jest przepiękny.
Jest przepiękny. I z takiego dnia gdzieś wydawało się, że już myślałem, że nawet do kiju mogę zejść.
Karpie.
To jest karp. To jest karp, no niezły numer. I to jeszcze podczepiony. Aj. A człowiek się łudził, nie? <laughs> O, muszę go tu jakoś spróbować do ciebie tam dociągnąć. To mi podasz podbierak. No jest kawał rybska. Ciekawe, czy jeszcze odjedzie, czy nie odjedzie.
Ładny, no. Ładny karp.
Tylko no to nie to, <laughs> co miało być.
<laughs> Nie to co trzeba.
Ale dzięki ci serdeczne, kolega.
Nie ma sprawy.
O, myślę, że może mieć koło dychy. No frajdy dał. Przez chwilę myślałem, że mam życiowego szczupaka. <laughs> To mój metrowy szczupak. Fajny, fajny, ale sporo pijawek ma na sobie, nie? Także musiał gdzieś tam przy dnie. No fajne niespodzianki w stawie szczupakowym. I tak mi się wydawało właśnie. Zacząłem wam mówić chyba podczas holu, że mi się wydawało, że ja tą rybę widziałem tutaj przy trzcinkach. Mówię, kurczę, ale ładny szczupak się tak pięknie przy powierzchni zawinął. No i jak uderzył, to byłem przekonany, absolutnie pewny, że to wielki szczupak. A tu karp, co ma zęby na ogonie. Ciekawe, czy ja na niego najechałem, czy on mimo wszystko zainteresował się tą przynętą, no ale nie, no nie mógł się zainteresować 10-centymetrową gumą, no bez jaj. Chyba nawet 12-centymetrową gumą, także niestety musiałem najechać. No ale gospodarka tutaj gospodarza jest taka, że akurat przy okazji przejeżdżał rowerem i karp wyląduje teraz w stawie w zbiorniku dla karpiarzy, także raczej za ogon nie powinien być przez pławiaczy szczupaków podczepiony. A może to był znak, że trzeba karpiówki z piwnicy wyjąć, a nie jakieś tam fidery, spławikówki czy inne. <laughs> Najlepsze, a chyba najgorsze, no bo przecież to mój przyjaciel, z tego jest to, że Tomek niczego nieświadomy suszy się w samochodzie, a tutaj się łowi. No nic, idę do kolegi, bo to już trochę tak głupio.
No i koniec tej mojej pierwszomajowej eskapady szczupakowej. Czy mi się dzisiaj na szczupakach podobało? Na początku wcale, potem średnio, ale teraz to już morda się cieszy. I sam wam powiem, że nie wiem, czy częściej nie będę sięgał po wędkę szczupakową. Chociaż moja to chyba bardziej sandaczowa niż szczupakowa, ale nie wiem, czy częściej po prostu nie będę jeździł na szczupaki. Do następnego. Nie wiem, gdzie pojedziemy. Trzymajcie się, cześć.